W zeszłym roku nagrywałam w tym samym miejscu i to było pełno tych sów, a teraz znalazłam tylko parę. Nie wiem, czy w zeszłym roku ktoś źle zerwał. No wtedy to było ich tutaj cała masa rosła. Tu wszędzie, wszędzie były. A teraz tylko te cztery. I purchawka. Tam jeszcze widziałam jakoś. O nie, to purchawka. A może dlatego, że tu jest teraz taka pojedyncza koniczyna rośnie, czy tam lucerna. Tutaj też purchawka. Nie ma tu więcej, bo one wtedy tu były w takim biednym miejscu. Na grzyby. Wielkie. Czekajcie, tu ich jest więcej. Tam. Grzybiarze. A tu ich jest więcej. To dobre są grzyby, nie? Kto dziś był na grzybach? No, pokazuję. Na grzyby. O, ładne. Czekajcie, tu jest ich więcej. To w jajeczku i na patelnię. Ale jaka dużo. Tu jest tam jest moja ręka. Tu jest grzyb.
Jeszcze więcej. Moja ręka grzyby. Cała masa. Trzeba jechać Bóg gdzie wie do jakiego lasu. Nie? Tu jeszcze są. Dalej. Stare, młode, jakie się chce.